Dużo osób irytuje się, że Kościół się wtrąca w sprawy cielesne, że w sprawach cielesności się wypowiada, ciągle każe uważać, uważać i w zasadzie niektórzy myślą nawet, że on zakazuje. Bóg stworzył świat piękny, świat dynamiczny, ale niebezpieczny. Góry są niebezpieczne, morze jest niebezpieczne, lwy są niebezpieczne, wirusy są niebezpieczne i eros, czyli właśnie wspomniany fizyczny wymiar miłości, jest niebezpieczny, ale jest piękny. Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Dzisiaj czas na nowy odcinek. Dzisiaj będę mówić o bardzo ciekawych tematach, myślę, na podstawie księdza Piotra Pawlukiewicza, na podstawie jego książek i wykładów oraz na podstawie pana Jacka Pulikowskiego. Długo przygotowywałam się do tego filmiku, żeby dobrze to Wam przedstawić i przedstawię Wam też różne rzeczy, które najbardziej mnie ujęły i które dały mi do myślenia. Zapraszam do oglądania. Jeden ze swoich wykładów ksiądz Piotr Pawlukiewicz zaczął w ten sposób, że człowiek jest po to na ziemi, by jak najbardziej dopasować się do swojego Stwórcy, do Boga, który jest miłością, miłością idealną. I powiedział coś takiego, że czas dany nam tutaj na ziemi jest właśnie drogą, żeby się jak najbardziej do Niego upodobnić, żeby umieć odzwierciedlić tę miłość Bożą. Spodobała mi się właśnie ta wizja życia jako drogi, jako podróży, takiej fascynującej podróży rozwoju, podróży zapierania się siebie, co nie jest łatwe. To jest droga poszukiwania samego siebie, droga poszukiwania Boga. I właśnie ten czas, który teraz mamy, powinniśmy wykorzystać zarówno na nasz rozwój duchowy, jak i cielesny. Bardzo spodobały mi się te słowa księdza Piotra. On powiedział, że Bóg to trzy osoby w jednej naturze i dodał, że nikt z nas sam nie wejdzie do nieba, tylko z tymi osobami, które miał za zadanie kochać. I powiedział coś takiego, że wejdziesz albo z mężem, albo z dziećmi, albo ksiądz ze swoimi parafianami wejdzie albo nie, zależy, czy dobrze wypełnił to zadanie. I powiedział też, że samotność to piekło, że piekło jest samotnością, natomiast że niebo to radość wspólna, że to jest wspólnota, czyli wejdziesz albo nie z tymi, których miałeś właśnie za zadanie miłować. I to mnie po prostu uderzyło. Słuchając wykładu księdza Piotra, Seks, poezja czy rzemiosło, bardzo trafiło do mnie porównanie, które ksiądz Piotr właśnie zawarł, że świat stworzony, nasze ciała, pociąg seksualny, to wszystko, co nas otacza, jest pracownią, bez której w ogóle nie moglibyśmy się rozwijać. I super przykład podał, że to tak jakbyśmy malarza na przykład zamknęli albo zaprosili do pokoju pustego, puste ściany, nic tam nie ma i powiedzieli maluj, ale on by potrzebował płótna, potrzebowałby i pędzla. Także i nasze ciało jest pracownią, to miejsce, które też ma nas rozwijać, prowadzić do naszego rozwoju i myślę, że to jest jedno ze zdań kluczowych. Wydaje mi się też, że dzisiejszy świat zupełnie o tym zapomniał. Ksiądz Piotr mówi też, że możemy wyrażać miłość na różne sposoby i też oczywiście przez ciało, co jest związane z miłością eros, czyli właśnie miłością fizyczną. Dostaliśmy ciało, żeby i nim kochać, też właśnie w taki sposób możemy to wyrażać. I ksiądz bardzo dużo mówi o samodyscyplinie i o opanowaniu siebie samego, jakiegoś pobudzenia właśnie, które odczuwa każdy zdrowy człowiek. I to nie powinno nami rządzić, doprowadzać do jakichś bezmyślnych czynów, które potem nas ranią, po prostu nam szkodzą. Tak wiele osób już w taki sposób sobie właśnie zrujnowało życie. I słuchając właśnie tego wykładu księdza Piotra, pomyślałam, że mogłabym się z wami podzielić moimi sposobami czy pomysłami, jak można dbać o swoją czystość, jak można rozwijać tę dyscyplinę, jak można w ogóle dbać o naszą seksualność. Myślę, że warto to podkreślić, patrząc na to, co obecnie się dzieje.
Dla mnie to jest oczywiste, ale właśnie chciałabym to podkreślić, że unikanie filmów 18+ to jest według mnie podstawa. Inne filmy, które również zawierają jakieś sceny ostre, można tak powiedzieć, również tego unikam, żeby jakieś obrazy nie zapisywały mi się właśnie w pamięci, żeby mi się to nie zakodowało, bo często takie rzeczy potem przypominają się w najmniej odpowiednich momentach, czy to w kościele, czy w ogóle gdzieś, gdzie w ogóle nie powinnam o takich rzeczach myśleć i to jak na złość właśnie jest podsyłane jakby przez złego, żebyśmy nie mogli się skupić i żeby to nas po prostu niszczyło. Także unikanie takich filmów i takich scen. Właśnie, ciężko powiedzieć, żeby teraz unikać takich filmów, ponieważ takie elementy zawarte są praktycznie w każdej produkcji, czyli to tak jakbym mówiła, że nie można niczego oglądać. Otóż nie. Po pierwsze, jest jeszcze kilka takich filmów, które nie zawierają takich rzeczy, także można, ale niedużo tego jest. Po drugie, jeśli oglądamy jakiś po prostu serial, który nam się naprawdę bardzo podoba, nie wiem, jakieś Wojenne dziewczyny, to w moim przypadku, albo Stulecie winnych, albo coś i tam są takie rzeczy, to wówczas zwyczajnie ja to, jak coś takiego się zaczyna, albo to widzę, że zaraz będzie, to po prostu to przewijam ileś sekund, tak? I tyle. I to jest do zrobienia, a potem nie zostają mi jakieś obrazy w głowie. Albo też taka, ktoś by powiedział, taka zwykła rzecz, takie, no to bardzo proste do zrobienia. Jak idziemy na przykład ulicą i są billboardy, plakaty, jakieś reklamy, wiadomo, że teraz są tam jakieś rozwalone kobiety albo nagości, także zwyczajnie się jakby na to nie patrzeć. Wiadomo, że jak idziemy, to coś nam wzrok poleci nagle i dopiero wtedy wiemy, że tam to jest i możemy dalej tego unikać. Ja wiem, że to brzmi może trochę jakbym przesadzała, ale jednak naprawdę takie obrazy potem się pojawiają. Warto nie dopuszczać do takich sytuacji, żeby to się gdzieś nam tam w głowie zapisywało. Jest też sprawa na przykład reklam w internecie, reklam na poczcie. Wchodzisz na swojego maila i nagle jakieś głupoty wyskakują, to też można sobie po prostu zablokować. Tata też tak robił, także polecam. Też polecam taki sposób na Instagramie, że ja jakiś czas temu weszłam na mój profil i stwierdziłam, że obserwuję dużo kont, które jakby nic mi nie dają, w sensie takiego właśnie na przykład rozwoju. Wzięłam i odobserwowałam większość profili, tak. Dlatego, że wyskakiwały mi jakieś zdjęcia, które po prostu były dla mnie, szkodziły mi po prostu. Wiecznie nagość, jakieś takie z podtekstami. Nie podobało mi się to i uważałam, że to mi niczego dobrego nie daje, to i odobserwowałam. I myślę, że taki porządek właśnie w kontach na Instagramie też bardzo by pomógł, także bardzo Wam to polecam, żeby to jednak zrobić. Wtedy nie będzie takiej sytuacji, że wchodzicie na Instagram i Wam ktoś wyskakuje w dziwnej pozycji albo coś. Lepiej obserwować te profile, które nam coś dają i pozwalają nam się rozwijać. Także patrzmy, czym my w ogóle karmimy się tak na co dzień. Jeśli chodzi o tę samodyscyplinę, o to opanowanie, to właśnie opanowanie tego popędu seksualnego pozwala żyć w wolności. Tak więc wracając do naszego głównego wątku, nie możemy pozwolić, żeby współczesna kultura, dzisiejszy świat współczesny odebrał nam właściwe rozumienie współżycia, w ogóle tego sensu. Pan Jacek Pulikowski Tak samo jak ksiądz Piotr uważa, że ono powinno być po prostu także wyrazem miłości i prowadzić do jej pogłębienia z żoną albo z mężem. I dlaczego podkreślam właśnie, że z żoną czy mężem? Specjalnie to robię. Nie z byle kim, dlatego że przecież też swoich sekretów, tajemnic, jakichś ważnych dla nas spraw też nie przekazujemy byle komu, prawda? Nasze ważne sprawy życiowe i takie rzeczy to raczej są zarezerwowane dla kogoś bardzo bliskiego. Dużo osób irytuje się, że Kościół się wtrąca w sprawy cielesne, że w sprawach cielesności się wypowiada, ciągle każe uważać, uważać i w zasadzie niektórzy myślą nawet, że on zakazuje. Przeczytam fragment z tej książki, którą też już Wam pokazywałam, od księdza Piotra. Genialny, genialny fragment. Dlaczego właśnie Kościół w sprawach cielesności mówi, żebyśmy wiecznie uważali? Bo wielu ludzi zachowuje się jak nowicjusze w lekkiej atletyce, którzy by wybiegli na trasę maratonu i pierwszy kilometr przebiegliby sprintem. Łatwo można sobie wyobrazić, co się dzieje na drugim kilometrze. Zniosą gościa na noszach. I niektórzy, a w zasadzie bardzo wiele osób obecnie rozpoczyna bieg pod tytułem Związek z moim chłopakiem, moją dziewczyną i zaczynają oddawać od siebie wszystko na pierwszej prostej, a potem znoszą ludzi właśnie na noszach z sali rozwodowej. Naprawdę teraz wiele osób zachowuje się jak nowicjusze i ja nie mówię o jakby ludziach, ja mówię również o sobie, bo sama przeżyłam różne rzeczy, których bardzo żałuję, których w zasadzie mówiłam na innym filmiku. Jeszcze kawałek pozwolicie, że przeczytam z tej książki, bo to jest genialne. Bóg stworzył świat piękny, świat dynamiczny, ale niebezpieczny. Góry są niebezpieczne, morze jest niebezpieczne, lwy są niebezpieczne, wirusy są niebezpieczne i eros, czyli właśnie wspomniany fizyczny wymiar miłości, jest niebezpieczny, ale jest piękny. I Bóg stworzył to wszystko i powiedział, że jest piękny i dramat grzechu współżycia przed ślubem, masturbacji polega na tym, że to, co jest piękne, jest niszczone i tracone. Właśnie to, co powinno być takie piękne, co jest piękne, tylko właśnie w zły sposób wykorzystywane. I to jest właśnie to pierwsze 100 metrów maratonu przebiegnięte sprintem. Czasem mam takie chwile zastanowienia, takie refleksje, taki filozof mnie łapie. Bardzo martwię się tym, co obecnie świat zrobił z tym, co obecnie świat zrobił z seksu, w ogóle jakiś produkt, w zasadzie, który dobrze się teraz sprzedaje. Jakaś rozrywka, wyłącznie coś, co ma zaspokoić nasze potrzeby, czysta fizjologia. I ksiądz Piotr tak ładnie powiedział, że ludzie potrafią ze zwykłego, powiedziałoby się, obrazu, z jakiejś muzyki, z jakiegoś utworu muzycznego, z jakiegoś filmu, potrafią zrobić wręcz nabożeństwo. I on tak świetnie przytoczył pewną historię pana, który właśnie mu przedstawił jakiś obraz i zrobił to w taki sposób, że to było po prostu jak arcydzieło, jak nabożeństwo w zasadzie. Ludzie potrafią właśnie z czegoś tego zrobić, że nie pozwolą dotknąć, żeby się przypadkiem nie zabrudziło, żeby nie spadło, żeby coś, żeby tego nie zniszczyć. I właśnie my powinniśmy tak traktować tę sferę seksualności, żeby nie pozwolić jej zabrudzić, po prostu podeptać. A teraz to się dzieje na świecie, także wydaje mi się, że to zadanie staje się jeszcze bardziej ważne, żeby nie dopuszczać do tego niszczenia, żeby też ludzi uświadamiać i Pokazywać swoim życiem, że można to zrobić inaczej. Możemy walczyć o to, żeby ta sfera była traktowana właśnie jako czysta, jako piękna, wolna od lęku, jakichś blokad psychicznych, z którymi też wiele osób obecnie się zmaga. Zauważmy, że teraz tak wiele osób młodych zabiera się za to, nie będąc w ogóle na to gotowym. Ani na możliwe przyjęcie dziecka, ani na jego dobre wychowanie. Po prostu człowiek za szybko zabiera się za to, do czego powinien jeszcze dojrzeć. To wszystko odbywa się potem w ogromnym strachu, w lęku, czasem wręcz w panice, a jeszcze większa panika pojawia się, gdy ta druga osoba nagle nas zostawia i co potem? I jakby oddaliśmy coś bardzo cennego, coś bardzo ważnego komuś, kto zwyczajnie to podeptał i po prostu sobie od nas poszedł, nas zostawił. Zobaczmy, jak często teraz ludzie poranieni są właśnie w taki sposób. Oddają coś bardzo cennego komuś, kto w ogóle na to nie zasługuje. Oddaj to osobie, która przysięgała przed ołtarzem, że cię nigdy nie opuści, że cię nie zostawi, że będzie z tobą do końca. Tak pod koniec jeszcze do was, do dziewczyn chciałam powiedzieć, żebyśmy szanowały siebie, szanowały swoje ciało. Pokażmy, że teraz w XXI wieku można żyć inaczej, można żyć z zasadami, być szczęśliwym i że to jest naprawdę do zrobienia. Wystarczy właśnie trochę samodyscypliny i tego zapału, żeby faktycznie zacząć zmieniać coś. Nie mówię, że to jest łatwe, w zasadzie jest to bardzo trudne i sama zobaczyłam, jak właśnie walka o czystość, jak to wygląda, jak byłam w ostatniej mojej relacji, o której właśnie mówiłam na filmiku niedawno, która uważam, że była moim największym błędem. To ja widziałam, jaka to jest walka, jak trzeba jakby nawet jakiś gest, jakieś słowa czasem, jakieś myśli, to wszystko trzeba tak bardzo kontrolować, uważać w ogóle na to. Także pokażmy, że można żyć inaczej teraz, szanujmy siebie, szanujmy swoje ciała, nie pozwólmy, żeby ta nasza współczesna kultura nas po prostu zniszczyła i odebrała nam to, co może być piękne, czyste, inne właśnie niż pokazuje dzisiejszy świat. Możemy modlić się o wytrwałość, o odwagę i o przemianę naszych serc i też pamiętajmy, że nie jesteśmy w tym wszystkim sami, same. Gdyby tak było, no to od razu byśmy poległy, no właśnie nie jesteśmy same, także możemy się o to modlić i zacznijmy od siebie, od swoich zachowań i będzie dobrze, myślę. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się wkrótce w kolejnym.